Dzień dobry Państwu. Dzisiaj prezentujemy bigówkę, perforator rotacyjny marki Cyklos RPM 350 PLUS. Jest to urządzenie, które pozwala na perforowanie papieru od 80 do 180 gram, a nawet 60 gram przy użyciu specjalnego strippera. Perforowanie przy pomocy dwóch standardowych ostrzy wzdłużnie, możliwość rozbudowy pakietu perforującego do 5 nawet ostrzy. RPM 350 PLUS ma także w zestawie rolkę bigującą. Za chwilę zaprezentujemy, jak działa maszyna na standardowym zestawie ostrzy. Urządzenie posiada licznik arkuszy. W czasie pracy będą odliczały ilość arkuszy sperforowanych, możliwość regulacji prędkości i standardowy reset licznika. Urządzenie proste, bezawaryjne. Robimy próbę na cienkim papierze 80-gramowym, w związku z tym pobieranie cierne, poza tym, że jest bardzo świeże w tej chwili, nie jest do końca skuteczne, ale generalnie działa bez zarzutu. W module perforująco-bigującym w tej chwili, jak wspomniałem wcześniej, mamy dwa ostrza perforujące, jeden krążek bigujący i na tej osi można domontować jeszcze dodatkowe ostrza.